Zaczęło się to razem z poznawaniem tego świata tak naprawdę razem z moim tatą, który pracował w lesie. Tutaj łączy się tak naprawdę moje życie zawodowe z pasją, którą lubię i mam. No jest to też obcowanie z dziką przyrodą, z wilkami, z niedźwiedziami, z rysiami, no ze wszystkimi tak naprawdę zwierzętami, które funkcjonują. Nawet i ptaki mnie też interesują. Jest to taka dzika przyroda. A no, zawodowo pracuję jako biolog w Parku Narodowym, zajmuję się ochroną i monitoringiem dużych drapieżników, a no jest to moim też i szczęściem to, że po prostu całe życie się tym interesowałem. Obserwując ssaki czy nawet ptaki, trzeba pamiętać o tym, żeby no, jakiś kamuflaż na siebie przyjąć, prawda? Nie można iść na różowo ubrany, na czerwono, to zwierzęta wbrew pozorom widzą kolory, przynajmniej niektóre. Trzeba też oczywiście zachować pewną ostrożność, jeżeli chodzi o chodzenie. Miękkie obuwie, najlepiej wydeptana jakaś ścieżka, która jest uczęszczana przez zwierzęta, a bardzo dobrym takim miejscem do obserwowania zwierząt są szlaki turystyczne. Szlaki turystyczne naprawdę często są rozłożone równomiernie po terenie, także można tymi szlakami bardzo cicho, bezszelestnie czasami przemierzyć kilka kilometrów i fajnych rzeczy zaobserwować. Ja ostatnio niedźwiedzia, którego widziałem, to właśnie ze szlaku turystycznego, który właśnie sobie szedł, przecinając ten szlak turystyczny, no ja szedłem i go zauważyłem z kilkunastu metrów. Spotkanie z niedźwiedziem bardzo jest emocjonujące. Niedźwiedzia jak się spotyka na kilkanaście metrów, to naprawdę serce szybciej, szybciej, szybciej bije. Jeżeli się nie ma gdzie schować tak naprawdę, nie ma się samochodu czy jakiegoś schronienia, to człowiek jest zdany tak naprawdę na łaskę tego niedźwiedzia i patrzy się głęboko w oczy temu niedźwiedziowi i czeka na jego reakcję tak naprawdę.
Zenek jest przyrodnikiem. Przede wszystkim to, że jest jakby pracownikiem Parku Narodowego, to jest jedno, ale tak naprawdę pracuje przede wszystkim sercem i to jest chyba najważniejsze. To jest to, co jakby gwarantuje, że ochrona przyrody, którą się zajmuje, i rzeczy są wykonywane dobrze, perfekcyjnie i do samego końca, jakby nie odpuszcza.
Warunki pogodowe wręcz przeciwnie, im gorsze, tym chyba bardziej go zachęcają do terenu. Jest też człowiekiem bardzo twardym fizycznie, psychicznie również i w każdych warunkach tak naprawdę może być w terenie i czasami niektórzy nie wierzą, że dzwonią do niego, próbują go znaleźć w biurze, a on na odpowiedź, że jest w terenie, nie chcą uwierzyć, ale on faktycznie wtedy jest w terenie i zbiera cenne dane, uzupełnia nasze bazy danych o informacje, rozpoznanie sytuacji wilczej, sytuacji z dużymi innymi drapieżnikami, jak rysiem, niedźwiedziem.
Mamy tu tropy. Jeleń, samiec pewnie, bo szerokie kopyta. I mamy tu fajne zwierzę nocne, borsuka. Charakterystyczne tropy, to jest takie miniaturka jak gdyby tropów niedźwiedzia. Takie ma bardzo przypominające niedźwiedzia, tylko niedźwiedź ma dużo, dużo, dużo większe.
Często się zdarza, że Zenek dzwoni do mnie w nocy, że jest gdzieś w jakiejś części, bo tam skończył się trop, że trzeba było po niego przyjechać, gdzieś go odebrać, bo trop już jest zatarty i nie jest w stanie dalej pracować, nie jest dalej w stanie tropić. I to są zupełnie naturalne sytuacje. Nie zna granic, można powiedzieć, jeśli chodzi o tak jak zwierzęta, którymi się zajmuje.
Najbardziej interesujące są poranki i wieczory tak naprawdę. Ten przełom nocy i dnia, gdzie wtedy tak naprawdę zmysły człowieka zaczynają lepiej pracować, prawda, ja więcej widzę. Tu głównie wzrok odgrywa tak naprawdę największą rolę. Wiadomo, że jak jestem całą noc w terenie, to je wysłucham, przesłucham zwierzęta, oczywiście wydają odgłosy różne, rozpoznaję no, rysia, wilka, jelenia.
Nie skupia się tylko na parku, bo jak gdyby tutaj jest jego miejsce pracy, tylko jeżeli wilki idą za granicę, to on idzie za nimi, dlatego że on wie, że bada cały czas wilki, które są w parku i ten obszar, który jest poza granicami, jest dla nich tak samo ważny jak ten w parku.
S panem Zdenkiem my się znamy asi 5 rokov. Spotkaliśmy się tu na tom katastru becherovskom a on proste filmoval alebo fotografoval vlkov, grují, jeleniov.
Z Zenkiem znamy się od 5 lat. Poznałem go tu, na rykowisku na terenie Słowacji. Przyszedł podglądać i fotografować zwierzęta, wilki i jelenie.
No tak sme się spotkali, sme się, no, on neznal, či môže fotografovať, či nemôže, no ale sme się spotkali a spolupráca od tých čas je dobrá.
Od tej pory się spotykamy i wspólnie fotografujemy.
Nie zależy mu na tym, żeby robić zdjęcia, które wygrywają konkursy. Nie zależy mu na tym, żeby robić publikacje, które będą w jakiś sposób tam punktowane i cenione, ale zależy mu na przyrodzie. Przecież zależy mu na tym, żeby ona była zachowana w dobrym stanie, żeby cały czas można było ją obserwować i żeby była w dobrej kondycji. To jest jakby dla niego najważniejsze.
No teraz jest taki fajny czas, bo mamy rykowisko i tutaj właśnie w tym miejscu ostatnio nagrywałem bardzo, bardzo ładnego jelenia, który tutaj ryczał, który odganiał swoich przeciwników. No tutaj miał całe statko łań. To miejsce to jest niedaleko, jesteśmy centrum areału jednej z wilczych watach w Beskidzie Niskim. Tutaj te wilki, one chowają się na dzień przed ludźmi.
No zawsze liczę na nie wiem, na zobaczenie wszystkiego, co tam funkcjonuje w tych rewirach, które ja przemierzam. No, chcę tu widzieć często, bo też jestem spokojniejszy, jak widzę, że wszystkie wilki, prawda, policzę je tam, widzę 5 młodych, 2 dorosłe, czy tam 3 z poprzedniego roku, prawda, to ja sobie to wszystko później spokojniej sobie tam wracam do biura, spokojnie pracuję, bo wiem, że one tam funkcjonują, że się nic nie dzieje, że jest wszystko w porządku, że nikt tam nie dochodzi do żadnych jakichś złych rzeczy. No i liczę zawsze na zobaczenie wszystkich jak gdyby zwierzaków.